Niestety drugi etap rajdu Dakar okazał się dla nas pechowy. E, mieliśmy dzisiaj bardzo dużo awarii, e, przeciętych opon. Tak naprawdę co chwila nam się przecinała opona. E, nas już tak naprawdę sto pięćdziesiątym kilometrze mieliśmy trzy przecięte koła i już nie mieliśmy jak jechać. Zaczęliśmy to naprawiać. E, udało się nam naprawić i przejechaliśmy jeszcze sto kilometrów, czyli dwieście pięćdziesiąt mieliśmy, a jeszcze brakowało nam tak naprawdę dwieście do mety. Więc dzisiaj bardzo trudny odcinek dla nas. E, szkoda, bo, bo walka na pewno tutaj o, o podium się zakończyła w tym momencie. Będziemy, no, taki jest Dakar, mogę powiedzieć.